Witam wszystkich oglądających. W dniu dzisiejszym przeprowadziłem kolejny test. Ten test już przeprowadzałem. Tu, gdzie mamy X, to jest przecięte i tu też jest przecięte. Są dwie grupy połączone szeregowo w ten sposób. No i do testowania naszym obciążeniem będą żarówki 21 W, 44, 55 i 100 W. Jak do tej pory układ tego wirnika, czyli 16 żłobków i w każdym żłobku po dwa magnesy, jest w tej chwili według mnie najlepszym układem dla tego dynama, dla tych 8 cewek, bo jest najbardziej wydajny prądowo. Jeszcze raz zademonstruję, jak to wygląda. Tu proszę, pokażę, jak to wygląda w ogóle na miernikach. No to zaczynamy. Napięcie. Żarówka 21 W. 40 W. 55 W. I 100 W. Do tego dynama chcę dodać jeszcze jeden układ cewek i drugi taki sam wirnik na 16 żłobków, w każdym żłobku po dwa magnesy. Muszę to przerobić, troszeczkę dać wyżej. Oś to będzie przerobiona, będzie nowa ośka i to wszystko pójdzie wyżej do góry, tak żebym mógł tu swobodnie zamocować tu od dołu, żebym mógł swobodnie wstawić drugi układ cewek. Na razie dziękuję i zapraszam na ponowne filmy.
Podsumowanie dotychczasowych testów na prezentowanym dynamie. Otóż niedawno prezentowałem film z tym układem magnesów, który okazał się niezbyt dobrą konstrukcją. Nie było ani prądu, ani napięcia jakiegoś znacząco wyższego. Czyli 10 żłobków, a w każdym żłobku po 4 magnesy. Ta konstrukcja się nie sprawdziła. Tak to wygląda po wydrukowaniu. No i kolejna konstrukcja. Ten układ rozmieszczenia magnesów testowałem dzisiaj. Też jest po prostu niezadowalająca jest ta konstrukcja i rozmieszczenie tych magnesów ze względu na to, że bardzo niskie napięcie uzyskiwałem. Nie wspomnę już o prądzie. Prąd był bardzo mały. Tak wygląda po wydruku. I tu dodam jeszcze, że miałem jeszcze dwie konstrukcje przygotowane, które testowałem, ale nie kręciłem filmów, bo niestety one też były nieudane. Nie było zadowalającego prądu, a tym bardziej napięcia. Tak więc zostałem przy tym układzie rozmieszczenia magnesów, czyli 16 żłobków po dwa magnesy w jednym żłobku. Ta konstrukcja wirnika jest najbardziej zadowalająca, czyli uzyskuje, tak jak widać na wstępie na filmie, uzyskuje bardzo duże prądy i oczywiście napięcia też względne do tych prądów. W przyszłości chciałbym zrobić jeszcze jeden taki wirnik wydrukować. No i przerobić te dynamo, żeby wstawić dodatkową grupę 8 cewek. Jak to wykonam, zaprezentuję, jakie będą uzyski. Na razie na tym zakończę. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam ponownie.